Okej, cześć wszystkim, z tej strony LamBAZZ, tym razem ofiarę znamy. Co my możemy tutaj wykombinować? Musimy się spieszyć, bo wrócą gliny, tak? Co my tu możemy... Coś z tym możemy zrobić.
What?
Okej.
What? Oh no! What the?
Czy ja mam tu zapałki?
Oh! Oh! No! What the? What the hell? No, no!
Nie mogę. What the fuck? A, piątka. Możemy rzucić kulę.
No! No!
Okej. Tym razem bardzo krótki odcinek, więc nie wiem, zastanawiam się, czy nie połączę odcinka z poprzednim. Myślałem, że to będzie trudniejsze po prostu. No nie wiem, sam. E, obejrzyjmy sobie filmik. Na tym mały dzwońcu. No to ten gliniarz będzie zdziwiony.
What the hell happened here? I left the room for like five seconds.
Holy shit, is that Will? I just had coffee with him this morning. I can't take much more of this. We need to leave this godforsaken place.
We are not going anywhere. Call the paramedics and let them know we have another body here.
<laughs> Kurde. Dobre, co? <laughs> Ile oni na paliwo wydadzą? Jeździć w tą i z powrotem, nie? Okej. Dziwne, że mu się te ubrania nie spaliły. No ale dobra, nie będę się czepiał.
Why are we still here? We should leave now. I'm not staying a minute longer inside this house.
Nancy, I need you to be calm. I've called the priest for help. If they can't, no one can.
Znowu księża, tak?
You can't still seriously believe that a seven-year-old boy could be behind this.
That's what I'm going to find out. In the meantime, stay away from Lucius.
Oho.
Listen, Charles, I'm going to wait for you in the garden with our son. If you don't show up, then we will leave without you.
Charles podejrzewa nas już.
That thing is not our son, and I'm going to prove it to you.
Oho. Czyli następny odcinek może być ciekawy dosyć. Dokładnie. Hmm, schizofrenik. Okej. Tą misję, tą ofiarę już zobaczymy w następnym odcinku.
Seul d'Avignon, everyone died.
Więc trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.